Siemandero, elo elo, z tej strony Danielo i w dzisiejszym... A, widzicie, trochę są inaczej. <laughs> No i w dzisiejszym odcinku gramy sobie z Darkiem, znaczy z Piotrkiem. Piotrek, przywitaj się.
Cześć.
No i zostawcie łapę suba, Piotrek wam powie.
To rozwija kanał i życzę nam powodzenia.
Ale głośno musisz.
Ja chcę mi się już to jest tak mówię.
No dobra, widzowie, gramy, gramy. Dzisiaj będziemy musieli ogarnąć questy i kupić XL pralkę. Jak widzicie, Nie, nie kupiliśmy.
Już kupiliśmy. Prawie.
Widzicie, ja mam milion. Wiecie, ile to zbierałem? 5 lat.
Bez przesady, tylko 10 minut. Dokładniej 30 minut.
Dobra, nie mądralej się.
A zobacz, ile kosztuje następna. Opłacałoby się pozbierać.
No dobra, widzowie, za 3, 2, 1. BUM!
Achievement!
No i zostało mi mało K. Widzowie, idziemy z nową pralą. Cięcie. Widzowie, no. Ona ma 5 miejsca.
Nie. Proszę.
Cholera. No. Nie, ma 20 miejsca. Na pewno ma 20, to sobie skasuję. Tak, nie! Player. Stop passing. Jest. Dobra, widzowie. Zobaczymy, ile ta pralka daje i jak pierze. Same zwykłe ciuchy.
Raz, przypominamy. Daje razy 2,5 tysiąca więcej hajsu.
No dobra, zobaczymy, Darek.
A zobacz, ile pieza.
Co?
No ile czasu pieza?
Jakieś 60 sekund.
Czyli minutę.
No, 60 sekund, dokładnie. A resztę sobie wsadzimy, widzowie. Teraz robimy wielkie cięcie i dobijamy do kolejnego miliona, żeby kupić kolejną dużą pralkę.
Nie masz miejsca. Rubin.
U, szansa na rubin, ale ja mam... Nie, no nie ma miejsca.
Ten cholerny rubin.
Nie mam miejsca. Może zgarnę rubina. A, dawaj to. Ale nie, to nie jest rubin. A ja mam koszulek tego Widzowie, jest taki quest. To ja mam koszulki...
Ej, chodź.
Nie. Ja mam koszulki zbierać? Tak o to chodzi w questie?
Nie pamiętam już.
Dobra, no tak sobie inną zbierał.
Tak, koszulki.
Dobra, widzowie, ale już jest ta prala. Już się przygotowała. To najpierw sobie te odkażę. I widzowie, wielka chwila. Ile daje ta prala.
A mówiłem, że się opłaca?
50 tysięcy!
A ja mówiłem, że się opłaca.
Ja. No. Ja myślałem, że 500 tysięcy to trochę mniej się opłaca.
Ale opłaca się.
No ale, ała, ale, no, ale nie wiem, czy to
W sumie to jest tak
Coś.
jakbyś miał 5 takich niebieskich pralek.
No w sumie, no. Dobra, widzowie, robimy wielkie cięcie, aż ten pasek doleci do końca i zrzucą na nas nuklearną bombę. A co jest z tym? <laughs> No.
Mały glitch.
No właśnie. Dobra, widzowie, przyjechało koło fortuny, znaczy no, kupiliśmy je.
Nie.
No dobra, przyjechało, no ale co wylosuje?
90 sekund! Ten...
Czego? Razy dwa?
No chyba tak.
Nie, bo to się nie pokazuje, to raczej nie. Serio? Dlaczego się to pokazywało?
Tu się pokazało.
Dobra, no i gdzie mam to podwojenie pieniędzy? Gdzie w dupie?
W Tumas!
No przecież! Prawda. Dobra, Darek, przywitaj się.
Siema. Kontynuujemy.
I teraz Darek gra, widzowie, bo Daniel małą przekąskę konsumuje. Ała, ale gorące to jest.
Aha. No twoją... Ktoś tam powiedział w tle.
No, ale to jest nieważne.
O, właśnie.
No i widzowie, teraz Darek gra. I Darek może robić cięcie. A, i do paska miałeś ten.
No wiem.
Ale patrz, ale kupujesz drugą fajną pralkę?
No, to paska miało być i pasek jest.
Nie, miało być do końca, aż rzucą.
No dobra, ale...
Ale nie musisz robić cięcia, wystarczy, że nagrywasz. I tyle. Ciszej!
Kurde, chamski pet.
Nie, to ruchoma trafiłeś. Mama!
Nie, chamski pet, bo on znowu zapełni tą najlepszą pralkę.
No.
Asu?
Może lepiej wyjść z umywalki. Dobra, widzowie, już jest Daniel, ale Darek ciągle gra, więc Darek farm tam, aż zrzucą nuklearną bombę.
Najpierw to ja Silvera próbuję trafić.
No ej, a ta dieta skarpeciana. To zbieraj te skarpety, widzowie, mamy kolejnego.
No, popatrz ile skarpetek na jeden raz.
No. Mamy.
Ej! Za sekundkę dosłownie będzie.
No to ten, ale musisz opróżnić wszystkie pralki, bo to jest kosmos. To jest kosmokot.
Spokojnie, nie bój się. Nie bój się, bo Daniel tu jest. A gdzie grzmoty? Tam Daniel Terysa. Gra, Darek gra.
Ile paska? Uch!
Darek, ponieważ nie jesteśmy na diecie piątkowej, tylko na diecie Darkowej. I mówimy na ciebie, Darek. Może być?
Może być.
<laughs> Fu.
Szybciej się pieście, szybciej się pieście. Tra la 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 la. O nie, jaki ja jestem. Przecież ten pet będzie to wszystko zapełniał teraz. Mogłem tego nie wyciągać z pralek.
Nie no,
Nie psy. No. I to zaraz może będzie nuklear. Jest zaraz nuklearka. Albo zwykły samolocik. Nienawidzę tego peta, jak spiera.
napiszcie mi smacznego i ty też mi smacznego napisz.
Jak ci mam napisać smacznego, jak na razie nagrywam. Lecimy na
Już prawie. Zobacz, ile jest, ile punktów.
Hej, bym tam wyszedł.
Zobacz, ile tam jest punktów.
No tu masz punkty.
O, widzowie, jeszcze trochę.
Niespodzianka.
Darek.
No.
Nie wiem dlaczego, ale za każdym razem jak gram w tą grę, usuń krzesła.
Nie, ja sobie tak posiedzę chwilkę.
I za każdym razem jak gram w tą grę, właśnie wtedy, zawsze ja aktywuję ten pasek do końca.
Mhm.
Nie wiem dlaczego, ale zawsze ja muszę to aktywować.
Dobra. 3, 2, 1. Uuu, jeszcze tylko tyle. Ale teraz nie będę zbierał. Ej, mogę iść kolejną pralkę kupić, tą najlepszą.
No stary, ale nie tą, tylko tą, nie tą zardzewiałą, co teraz mamy, tylko tą lepszą.
Aha.
A jak nie zdążysz i bombę już zrzucą?
Bomby nie sucą za ten czas. Mogę ich skupić na szybko?
Aha.
Dobra. To kupuję tą taką.
Byś nie przegapił bomby. Ale teraz Darek będzie nuklearną tą wszystko robił.
Ale to dalej.
Nie, bo nie zdążę! Kupywać ją czy nie?
No zobacz, która jest tu.
No, ale mało się opłaca.
Dobra, no klikaj to. No.
Dawaj, dawaj, exit.
Wyjdź, daj, ja ci, daj, daj.
Dobra, ja biegnie, biegnie, biegnie.
Ja ci to zrobię.
Dobra, to szybko, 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 bo już leci bomba zaraz.
Zrobię teraz Daniel przyjął stary. Ale trzeba wymienić na najbardziej obsrane pralki. Trzeba tą. Tą. Trzeba teraz tą.
Nie tą.
Nie, nie no kurde, nie odzywaj się. To na samym tutaj. Tak. Nie, dobra. Player. I trzeba najlepszą pralkę. Jaka jest najlepsza? Ta. I player. I teraz grosz. No i gościu teraz jest najlepiej, jak się da. Lepiej się nie dało.
Dobra, idę już na nuklearkę.
A nie, ty tu masz stać.
Ale nie, tu też się opłaca. Bo tu będzie zrzut.
Nie, nie. Ale bombę zrzucą i nic się nie stanie. Tylko ciuchy będą ci dawać.
Aha. No chyba że normalny samolot leci.
Wiesz. Nie, nie zleci.
A, nuklearka.
Już jest nuklearka, ale masz tu stać i zbierać. Zaraz wchodzę.
Czy... Jeszcze akurat tu stawę.
Ale to nie są nuklearki. To będą jak buchnie.
A po co wszyscy włażą? Nie opłaca się jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja chcę lepsze takie ciuchy. Takie super.
Może się... O, zabił! Stary, ale wypas.
Dobra. Na razie idę to odłożyć. Do tej najlepszej pralki. O, dobra.
Bardzo się opłaca.
Dawajcie dostawę.
A kiedy robimy pasek? Robimy chyba tych takich XL pasek. Nie? Cały żółty.
No dobra. Ale ja czekam na dostawę.
No dobra.
Bo na razie mi się nie opłaca nic zbierać. Chociaż mogę iść szybko odbiegnąć i oddać takie małe ciuchy, co nieco.
Ej.
Tu jest rubin, o kurde.
Ty, a tego peta jak wydropić? Nuklearnego.
Suka! Razy dwa jest C.
I ja ci kręcę. A jak tego peta nuklearnego zdobyć?
Nie wiem, tego nie wiem. Nie da się nuklear.
No, był tam.
A, były. Dobra, jedzie dostawa.
Ej, a możesz w czas nuklearnej bomby.
Dobra. Teraz jest dostawa. A tu ludzie są. Nic ciekawego, nic ciekawego, nic ciekawego. Serio takie słabe sesje? Niby nuklearna dostawa, a takie coś. No dawać jeszcze, bo tam widzę jeszcze jeden samochód z tyłu. Okej. Myślałem, że coś lepszego, ale dobra, zawsze to coś. Dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Załadujemy.
Samolot jest!
A ja nie mam pralek!
Bierz tam, co to jest? Ale samolot będą nuklearne te!
No idę, nie widzisz!
Wiesz, że będą nuklearne. A nagrywa się?
A ja mam tylko 30 minut.
Dobra, a nagrywa się?
Nie.
Dobra, dobra, dawaj. Ale spada.
Tylko jedno?
Może będą jakieś nuklearne szafirki czy coś. Ale od razu klikaj, dwoma palcami. No dobrze, i idź do kolejnych. Pięknie. A,
Ja mam miejsca już. Ale dobra, to były same te.
ty, ale ich masz. Ej, do najlepszej pralki, o ile będzie miała mi...
Chamski pet.
Derek, miałbyś 500 tysięcy. Ten pet jest gównem. Prawa autorskie.
I wiem dlaczego. Bo nie, no.
Już wiesz, dlaczego Kozak nie lubi petów.
Ale dobra, i tak, i tak popatrz.
Już wiesz, dlaczego nie lubi petów.
No dobra, ale popatrz. Z dwóch tych największych pralek, w nich był rubinek. Tada. 690 kropka. A było nagrywanie? Jest nagrywanie.
Dobra, ale tamtych, ej, ale z tamtych co będzie?
No to jest najwięcej.
Ej, no to weź samą tą i zobaczymy, co będzie, ale samą. Jedną.
Nie, obydwa, bo w obydwóch jest.
A w jednej jest bardzo dużo.
O, tu jest jeszcze jeden totalek silver. Pięknie. Tu jest jeszcze jeden silver. Hamsker. Tu jest jeszcze jeden silver, tam jest jeden silver. Hamskapel. No to... Cóż, szkoda trochę, że nie miałem jeszcze trochę miejsca, bo te pralki były zajęte przez tego nieważnego kogo.
No.
To jest głupia kopyta.
Ale wiesz o tym, że mogłeś pralkę na pralce postawić?
Wiem. Idziemy. Z tych dwóch pralek najdroższa rzeczy i 201 kafli. Ale zawsze coś. Zanim tylko możemy kolejną taką pralkę kupić, tą zardzewiałą.
To ja ją postawię u góry, a nie tak jak ty na dole.
Ale nie da się, najpierw musimy mieć cały pasek wypełniony, dopiero potem możesz u góry stawiać.
Mhm. Nie wiedziałem.
Kiedy to stawa? O, to stawa. Ale nie ma rubinu możliwego.
Nie masz nuklearnej? To zbieraj te brudne ciuchy, te skażone.
Ale nie ma już tam.
One dają na jednego końca więcej.
Ale nie ma tu już skazonych. O, ale złote. Złote. Dobra, złote zawsze coś.
Ty, ale bomba nuklearna jest bardzo OP.
I jeszcze dodatkowo samolot. A samolot zleciał wtedy, kiedy jeszcze była pompa nuklearna.
No właśnie, i do tego masz takie szafirki i ten.
200 kafli znowu. O, to już mogę iść kolej po tą pralkę. Kupić peta? A ile petów można?
Nie.
4 pety?
Nie! Nie, nie kupuj.
Nie, tylko mówię, nie?
No, ale my zbieramy na legowisko. 5000 musimy mieć.
Ale opłacalny zakup.
Ale kup tamtą.
Ale opłacalny by był zakup.
Ile będzie? No kup tą.
No popatrz, tu masz 2,5, ale nie, nie chcę jej kupywać, a tu masz 4900, nie? Prawie 2,5 razy tyle.
No tak, ale wiesz, ile sobie zbiera? No to sobie pozbieraj na tamtą.
No dobra, ale tu już...
Aha, już kupiłeś.
No.
Dobra, daj Exli, a ja ci ją założę u góry.
Nie, bo najpierw musimy mieć cały pasek.
A zobaczymy.
No dobra, proszę.
Zobaczymy, czy się mylisz, mordo.
Nie mylę się.
Będę święta. Tam były frytki. Nie, nie.
Ale tam są ciuchy.
O, stary, muszę dwie mega dobre albo nie, to bakt.
Ja najpierw wyłożę ciuchy.
Nie, ja wiem. Ja wiem, jak się to robi. Najpierw trzeba ciuchy oddać.
No bo inaczej skiną.
Tak.
Ale 72 kafle.
Szansa, ale ja mam to w dupie teraz.
No właśnie.
Casing i teraz tą. Raz, dwa. I no i w sumie player. I teraz bym postawił...
Tą na samym przodzie.
Nie. Bo bym wziął niebieską. Player. I bym wziął żółtą. Player. I bym wziął tą. I tak. I player.
I co?
No i co, zaoszczędziłeś miejsca? No i najsłabsze pralki wywaliłeś. Czekaj, ale jak chcę... Ej, robimy taki opening, że trzeba kupić koszyk na 60 i wszystkie pralki zapełnić najlepszymi tymi.
To i tu zobaczę, ile kosztuje taki kucyk 60 miejsc.
Pewnie dużo.
A, i nie pokazywaliśmy widzom, Rebirth kosztuje tyle. Więc tu za zbierania.
No.
Może za 3 dni.
Więc widzowie, jeżeli chcielibyśmy kupić koszyk za Rebirfa, no to dużo kosztuje.
Tak sobie. Tu mamy ten za 45, 50, 55, 60, 10.
Jeszcze 10 milionów musisz zbierać.
Ale możemy kupić też ten.
Nie.
Ale może, ale dobra, ale bez tylko 2,5 pralki zabrałem.
Marnotrawstwo pieniędzy. Dobra, ale lepiej 10 milionów. A dalej?
Przykład.
Za bilion.
No, tu jest taki
<laughs>
Taki zabilionek, a tu masz taki.
To są za
No, potrzebujemy Liberwa.
Rebirfa.
Dobra, to widzimy się, jak będziemy mieli taką już cały skład tych pralek.
Ej, to zbieramy.
Jeszcze nie ma paska.
Hello, tutaj mówi Daniel. Nie chodźcie do szkoły, bo z was są matoły. Już możesz wyłączyć.
I teraz będą hejty.
Widzowie, okazało 5 lat temu, no może nie 5 lat temu, ale bardzo dawno temu, odkryłem, że tutaj jest parkour.
Dokładnie ja odkryłem wejście.
Nieprawda!
Ale odkryłeś tam od tyłu wejście.
Ta, ale zobaczcie, widzowie. Taki parkour, bardzo ciężki jakby co. Jest bardzo ciężki.
Nawet nie starajcie się go wejść.
No nie staram się akurat. Johnny, to jest bardzo ciężki ten. No.
No.
I teraz kolej Darka, ale nie nagrywamy tego, bo...
Jak przejdziemy, to to nagramy.
Stary! Nie, już kolejny odcinek nagrywamy.
Nie no.
Ta, bo za długo. Widzowie, my się z wami żegnamy, nagrywamy kolejny. Ja was żegnam, papa. Pa.